Dzień dobry wszystkim. Chciałam Wam dzisiaj pokazać mój ostatni zakup, który do mnie przyszedł ostatnio. Kupiłam sobie mąkę orkiszową typ 630. Ona wygląda tak. Jaśniutka jest, ładna. I słuchajcie, dlaczego tę mąkę wybrałam? To muszę Wam to po prostu przeczytać, żebym tutaj się nie... Żeby film był... Pipin, odejdziesz ode mnie? Odejdź, dziecko. Zaraz... Znaczy, to chodzi o psanie. Żeby tutaj nie dukać, to ja Wam przeczytam. Tutaj wzięłam wiadomości z internetu, z przeróżnych stron, posklejałam to wszystko. I mąka z orkiszu jest bez wątpienia jednym z najzdrowszych rodzajów mąki. Na naszych terenach popularny był w średniowieczu, jednak później zainteresowanie nim stopniowo przygasało ze względu na to, że zmodyfikowana pszenica zwyczajna była dużo bardziej wydajna, dawała zdecydowanie lepsze plony i była łatwiejsza w uprawie. Od jakiegoś czasu zaobserwować można wyraźny powrót orkiszu do powszechnej świadomości i na stoły. Zalicza się go do grupy tzw. dawnych czy też zapomnianych odmian pszenicy razem z płaskurką i samopszą. Orkisz jest wśród nich najmłodszy. Obecnie orkisz uprawiany jest głównie w Europie, szczególnie w Niemczech i Szwajcarii, ale w Polsce również mamy swoje uprawy. Orkisz jest rodzajem pszenicy. Ponieważ orkisz tak długo był zapomniany, uniknął modyfikacji i ulepszeń. Zachował za to cechy pszenicy pierwotnej, m.in. długie źdźbła. Ziarna orkiszu wyglądają inaczej niż ziarna pszenicy, zboża mają inne DNA i różnią się profilem składników odżywczych. Dzięki nim jest dużo bardziej odporny na pleśń i szkodniki. Dlatego do uprawy tego zboża nie są potrzebne pestycydy. Można powiedzieć, że jest ono w naturalny sposób ekologiczne. Orkisz i zwykła pszenica zawiera zarówno substancje odżywcze, tłuszcze, białko, węglowodany, witaminy. Kot mi tu zje te begonie.
Tłuszcze, białko, węglowodany, witaminy oraz sole mineralne. Mąka orkiszowa zawiera dużo więcej magnezu i manganu, a także więcej białka i dobre tłuszcze. Wyjątkową substancją, którą zawiera mąka orkiszowa, jest rodanit, który przez wiele osób uważany jest za naturalny antybiotyk oraz sposób na wzmocnienie systemu odpornościowego. Trzeba jednak wiedzieć, że nie ma wystarczających dowodów na to, że związek ten rzeczywiście działa w przypisywany mu sposób. Pewne jest natomiast to, że orkisz jest zdecydowanie łatwiej strawny niż pszenica, dlatego jest szczególnie polecany wszystkim mającym kłopoty trawienne oraz nam, dzieciom. Białka orkiszu wykazują odmienną strukturę cząsteczkową. Są bardziej kruche i łatwiej rozpuszczalne, dlatego są lepiej przyswajalne w przewodzie pokarmowym. Około 80% białek orkiszu to białka glutenowe, glutenina i glaidyna, które występują w innych proporcjach niż w pszenicy. Mąka z orkiszu jest również świetnym źródłem błonnika oraz dobrego dla nas tłuszczu. Zawiera witaminy z grupy B oraz witaminy A i E, a przede wszystkim szereg soli mineralnych, m.in. mangan, magnez, żelazo, fosfor, wapń i selen. Pełnoziarniste produkty z orkiszu mogą być spożywane przez cukrzyków. Z samej mąki orkiszowej indeks glikemiczny równa się 45. Indeks glikemiczny dla chleba wynosi około 50. <clears throat> Im mniejszy indeks glikemiczny, tym lepiej, prawda? Typ mąki określa się na podstawie zawartych w niej substancji mineralnych. Im jest wyższy, tym ich jest więcej. Wiele z wartościowych składników znajduje się w okrywie bielma ziarna. Im więcej zatem tej okrywy znajdzie się w gotowej mące, tym większa będzie w niej ich zawartość. Wiąże się także kolor mąki z tym. W tych o wysokim typie jest on ciemniejszy. Orkiszowa mąka dobrze wpływa na metabolizm, dlatego jest dobrym rozwiązaniem dla osób na diecie odchudzającej. Witaminy z grupy B natomiast regulują gospodarkę hormonalną. Spożywanie orkiszu może nieść korzyści w wielu aspektach. Tu jest tych aspektów sporo, ja wybiorę tylko niektóre, te takie najważniejsze, ważniejsze. Zmniejszanie ryzyka nowotworu jelita grubego poprzez skracanie kontaktu mas kałowych z jelitem i czasu przenikania toksyn do jego komórek. Obniżanie poziomu cholesterolu we krwi, na co wpływa wysoka zawartość błonnika rozpuszczalnego oraz niacyny, która ponadto hamuje działanie wolnych rodników z utlenionego cholesterolu. Zmniejszanie ryzyka miażdżycy i incydentów sercowo-naczyniowych.
Poprawa krążenia krwi i zmniejszenie ryzyka anemii za sprawą wysokiej zawartości żelaza i miedzi, pierwiastków uczestniczących w wytwarzaniu czerwonych krwinek. Wpływ na układ hormonalny poprzez niacynę niezbędną do jego funkcjonowania, a szczególnie do wytwarzania hormonów płciowych. Pobudzanie układu odpornościowego przez tiaminę w przypadku zapalenia i przewlekłego stresu oraz wyciszenie negatywnych skutków tych stanów. No i słuchajcie, mam tutaj też taki przepisik, od razu przy tym to sobie wydrukowałam i w najbliższych dniach mam nadzieję, że go sprawdzę. Zaraz zrobimy tak, żeby było go widać lepiej. O, taki przepisik jest, słuchajcie. I właśnie dlaczego wybrałam? Mimo że jest ona trochę droższa niż zwykła pszenica, zwykła mąka z pszenicy, to wybrałam tą, no bo kierowałam się po prostu tym, że nie jest zmodyfikowana genetycznie, nie musi być poddawana tym wielu procesom tego opryskiwania, no i jest łatwostrawna. I tym się właśnie kierowałam. Także róbcie zapasy. To się nie zmarnuje, możecie się nauczyć chleba piec. No i na razie zamówiłam, słuchajcie, 10 kilo, po 5 tutaj w woreczku jest, bo chciałam zobaczyć po prostu z tego źródła, czy dobra ta mąka będzie, ale widzę, że jest bardzo dobra i myślę, że zamówię jej więcej. Jak będziecie chcieli, to ja Wam puszczę linka, jak ktoś się interesuje. A kotek tu mnie słucha cały czas, tak? Niunia? No. No, także trzymajcie się, dziękuję, że oglądacie. No. Do zobaczenia.